Co Chrystus radzi ludowi, czyli społeczeństwu? Przenosimy to cały czas na naszą aktualną sytuację. Jeżeli masz i możesz, to się podziel. Jeżeli masz okrycie, to się podziel. Jeżeli masz pożywienie, to się podziel. Co nam to przywodzi na myśl? Nasze uczynki miłosierne względem ciała, czyli głodnych nakarmić, spragnionych napoić, nagich przyodziać, bezdomnych przybyszów w dom przyjąć. I tutaj, aha, czy naprawdę? Czy my bylibyśmy gotowi przybyszów zdążających z południa Europy tak ochoczo przyjąć? Stosunek do emigrantów, do gości, wprawdzie z innej kultury, ale czy jesteśmy prawdziwymi chrześcijanami? Śmiem wątpić. Dlaczego? Ponieważ tu i ówdzie słychać niemalże nienawistne wypowiedzi. Przyjadą stamtąd, przywiozą tropikalne choroby, które tam nie są groźne, a u nas będą potworne. Będą nas zabijać i zdechrystianizują naszą Europę. Już się nie bójmy. Europa się sama zdechrystianizuje i Polska się sama zdechrystianizuje. Jestem pewien, że Świętej Rodziny nie wpuszczono by do Unii Europejskiej, a, ani do Polski, ani do innego państwa, bo by ich na granicy fitosanitarnej zatrzymano. Ja mam w uszach takie brzydkie przemówienie pewnego polityka, który grzmiał z sejmowej mównicy. Pierwszy powoływał się na wartości katolickie, który mówił: za nimi przyjdą zarazy, bo oni przyciągną ohydne zarazy. To jest antykatolickie, to jest antyludzkie. Otóż, moi Państwo, jeżeli chcemy mieć mniejsze wyrzuty, że komuś nie pomagamy, to pierwszym ruchem jest jego odhumanizowanie, odczłowieczenie. Trzeba go w karykaturalnym przedstawić świetle. Ja będę twardo to porównywał do propagandy hitlerowskiej, która przekonywała, że Żydzi roznoszą tyfus, że są tak naprawdę zarazą świata. Rysowali wielkie karykatury Żydów z garbatym nosem, którzy tylko, którym tylko chodzi o pieniądze, obniżali ich ludzką godność i potem od tego obniżenia ludzkiej godności już bardzo blisko do, do Holokaustu. Nawet wtedy, kiedy się społeczeństwo nie przyłoży, ale nie zareaguje, kiedy on się będzie działał. Nic jako Kościół żeśmy nie przerobili. Cały czas jest w nas mnóstwo żółci, mnóstwo akceptacji, nieakceptacji dla innych.
Dlaczego ja się na tych innych upieram? Bo przyjęło się mówić, że Polacy słyną z gościnności. Akurat. Słowo gościnność pochodzi od dwóch, dwóch słów. Gość i inność. Nie można być gościnnym wobec ludzi tożsamych z nami. Gościć można tylko innych. Jeżeli nie, nie przełamiemy w sobie czegoś takiego jak otwarny, otwartość na tych innych, to możemy ten pusty talerz dostawiany do stołu wigilijnego wywalić przez okno.